Czy przeszkadza nam fetysz stóp? Aha, i nie wzięli kurwa, i nie wzięli tej typiary z Genzie, co kurwa stoi, co chodzi na boso zawsze? Faustyny? Nexen, dziękuję bardzo.
I tym razem są ze mną dziewczyny Kinga, Hania, Marta i Hania tutaj jest też. A ja ją nazwałam Hania, zanim jakby było całe genzie, więc to też jest Hania.
To jest przecute, czuję tutaj siostrzaną energię.
Proszę
Jesus.
Państwa, dzisiaj będzie quiz, tym razem o mężczyznach, ale żeby Wam tutaj nakreślić, jak wygląda ten odcinek, to są trzy kategorie, czyli pierwsza kategoria to są pytania typowo o facetach, czyli natury męskiej.
O, to o nas widzowie! Dobra, to możemy odpowiadać.
Druga kategoria to są przedmioty męskie.
Bo tu tylko faceci siedzą na tym streamie.
Nie!
Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ciężko było mi znaleźć przedmioty męskie.
Ej, w ogóle mogliśmy powiedzieć, że buty by wszystkie bycie białe.
Masz fajne.
Ty masz najdroższe, dobrze.
O, easy slides.
Trzecia kategoria to są pytania od panów do nas. Dobra, zanim zaczniemy, zostawiajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, bo czytam wszystkie. No i wpadajcie na Instagramy moich
Czytam wszystkie. <laughs>
super gości, którzy się zgodzili dzisiaj do mnie przyjechać. A więc, kochane, ja tu będę miała punktację.
Kubusiek, dziękuję za Prima.
W każdej kategorii może wygrać jedna osoba i będzie stówa do wygrania.
Uuu.
Na każdą kategorię. Ej, właściwie to teraz ogarnęłam, że przecież za trzecią kategorię to są pytania, tam nie ma odpowiedzi. To jak ktoś nic nie wygra, to wtedy dostanie też stówę. Poproszę Was po kolei, żebyście wybrali niebieskie karteczki, ja będę Wam czytać. Pierwszą z góry, tak? Czy jesteście gotowe?
Jak nigdy.
Uwaga.
Mam nadzieję, że nie trafi pierwszy na jakieś takie głupie. Okej, to jest głupie. Moje drogie, czy faceci podcierają się po sikaniu?
Tak! Oczywiście.
Nadzieję, <laughs> że moja odpowiedź będzie prawidłowa.
Nie wszyscy faceci mieli taką samą odpowiedź na to moje pytanie, bo ja to robiłam według swoich jakichś tam znajomych, więc
Zależy! Nie, no dobra, zależy. Odpowiedź to jest zależy. Zależy. Czasami tylko strzepujesz, a czasami kurwa zależy, nie? Zależy, bo to nie zawsze kurwa. Czasami jest zwykłe strzepańsko. <laughs> Czasami jest zwykłe strzepańsko, a czasami jest po prostu wycierka, nie? To zależy, nie? To jest akurat pytanie bardzo filozoficzne i trzeba się zastanowić nad nim po prostu. Myję w zlewie, he? Jak to nie podcierasz chuja obrzydliwe? No majtki podcierają. <laughs> 90% facetów tak robi. 100% facetów tak robi. Czasami jak się z nikim nie widzisz. I no, więc kurwa to jakby, no niestety, to są takie sekrety, ale tak to jest, no. Jak można fiuta podcierać? A, Matielo w ogóle nie podciera, okej. No dobra, to akurat ciekawe, nie? Zastanów się, co mówisz, bo nikt ci nigdy gały nie zrobi. No ale to przed tym myję, tak? No to wiadomo, nie? No to już bez przesady. Ale no nie, no jest normalnie podcierane, nie?
Czasami, a czasami nie, no to jest... Ale jak miałbym tak statystycznie, to częściej podcieram, no. Statystycznie ciężej, bo wkurwia mnie to, jak na przykład... Bo wkurwia mnie to, jak na przykład <laughs> Przepraszam, że o tym mówię. Że po prostu strzepujesz i myślisz, że jest git, wsadzasz do gaci, a okazuje się, że została jedna kropla, stary, nie? I kurwa normalnie, i stary ten, i kurwa kropla, stary, na gaciach. I to jest takie wkurwiające, nie? Szczochy. Masakra, nie?
Większości. Także ja znam odpowiedź w iluś tam procentach, która jest prawdziwa.
Cipkę też golisz? Dobra, człowieku.
To ja jeszcze napiszę procent, ile mężczyzn tak to odpowiedziało.
Matielo, błagam cię.
Ja może nie, ja też.
Nie, nie, tak, 70% błagam.
Może nie.
<laughs> Błagam, dopisała. A więc tak, większość mężczyzn nie robi tego, a jedynie strzepuje swoje siusiaki i dlatego jest ten mem, że są zawsze trzy kropelki na majtkach. No dobra, a więc Kinga i Marta, punkciki.
Ale ja większość jak...
To jest chyba
Nie, a wiem! Dobra, już jestem w stanie postawić... Już mi się przypomniało, teraz jak myślę o tym. W miejscach publicznych mam wrażenie, że nie, bo się brzydzę tego papieru, który tam jest, ale u siebie w domu tak. No, myślę, że to jest dobra odpowiedź, tak jak sobie pomyślę. Bo nie wiadomo, kto ten papier, kurwa, dotyka. I wydaje mi się, że tak robię w sumie. Że właśnie, że jak ten, to no.
Dziękuję. Pytanie z takiej serii rysowania. Narysujcie klucz imbusowy.
Easy.
Kurwa, nawet ja bym nie narysował. Człowieku, normalna praca? Jakieś przykręcanie, kurwa, czegoś? Ja pierdolę, ja zamawiam usługę przykręcania.
Marta miotłę powinna narysować.
<laughs> Nie mam pojęcia, czy mam rację.
A to nie jest ten taki, kurwa... A, L! To jest ten L? To ja go używał.
Kinga ma jedyna dobrze.
To ja go używał wiele razy akurat, ale nie wiedziałem, jak się nazywa.
Serio? Tak, bo to jest ten. Ja zawsze meble skręcam z Ikei.
A, bo to imbus!
Imbusy, a.
A, bo to imbus! Wiedziałam to przecież!
Imbus!
Owszem.
Czekaj. DJ Palasite, przerażające filmy z neta. Poczekajcie, proszę.
Wysyłam linka, kochani. Przypnę go w wiadomości w sumie.
Nie dzwoń do DJ-a Palaside'a o 3:00 w nocy. Czemu? Bo go zbudzisz.
Trochę łatwiejsze, ale może też podchwytliwe. Co to jest lager? <laughs> Jak od razu widać, kto od razu się wziął za pisanie.
Lager? Piwo.
Proszę pokazać.
Aha, no tak, bo piwo, kurwa, bo faceci tylko piją piwo, widzowie.
Piwo lager.
Faceci tylko piją piwsko. Mega pytanie do mężczyzn.
Dokładnie tak.
Mega pytanie do mężczyzn.
Aha! Zobaczymy teraz, moje drogie. Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Czy jest to wewnątrz, czy na zewnątrz?
Wiem.
Co?
Kurde, chciałabym narysować obrazek. Czekajmy na wszystkie.
Dziewczyny, jak to ma być?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Duner, bo potrzeba było odświeżenia. Mega żałosne, Michał, spierdalać.
Czy to jest
A ja napisałam, że na zewnątrz.
Bo jest w środku tak jeszcze.
Tutaj jest pokazane prącie, to jest tutaj, tutaj i może rzeczywiście wchodzi kawałek
Tylko nie...
No, o to mi chodziło, że jakby jest
tutaj.
I trochę w środku.
tam trochę w środku.
No to w sumie dwie
Kurwa, myślałem, że chuja pokażę.
odpowiedzi są dobre.
No tak, to w sumie...
Ona tak, tutaj widać. Ona tak do kamery, tutaj widać.
Dajmy punkt wszystkim. Co to jest pustak?
Pustak?
Pustak? Kurwa ty, żartuję, żartuję. To jest kurwa cegła.
To było chyba najłatwiejsze pytanie takie
Giga cegła.
To jest najłatwiejsze?
rozgrzewkowe. To było chyba najłatwiejsze. A ty nie wiesz?
Nie.
Ale ja brzydko piszę.
Okropnie.
Wytniemy to, zostawimy tylko swoje okropnie.
No, nie, no.
Pusta cegła.
No to pokażcie po kolei może.
Dobra, po kolei.
Ja materiał budowlany, buduje się chyba z tego domy lub głupi człowiek.
Wow. Wow.
Rodzaj cegły.
O, też tak napisałam.
No właśnie.
Cegła jakaś taka, nie wiem.
Tak, wystarczy cegła, ale
Okej.
Bardzo lekka, pusta w środku.
to też jest okej.
Mini Majk? Ej, czemu wyzywacie Mini Majk od pustaków? Ogarnijcie się.
Kloca.
Zostały dwie karteczki. Kinga, powiedz mi, którą wybierasz.
Tom.
Będzie dziś moment prawdy?
Mhm.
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 Prosta odpowiedź, tak lub nie.
Nie wiem.
Mhm.
Mhm.
Czy mężczyźni są płodni przez całe życie?
Nie wiem, kurwa, jestem młody, kurwa! Nie obchodzi mnie to! Ale chyba... Nie wiem. Tak? Chyba tak. Nie wiem. Chyba tak. Chyba, że już mu nie staje.
Haniula, co to za zawias?
Bałam się odpowiedzieć źle, musiałam się zastanowić.
Chyba tak, ale ciężej z wiekiem? No ta, no też mi się tak wydaje. Nie wiem. Niższej jakości spermulec się robi.
Tak.
Dobra.
Yeah.
Są takie historie, że jakieś dziadkowie zostają...
Dobra, ostatnie pytanie. Szatyn, jaki to kolor włosów?
Myślałam o tym ostatnio, kurde, jak to było?
Mega pytanie do mężczyzn.
Brązowy?
Brązowy?
Ciemny brąz.
Tak, brązowy.
Yeah!
Dokładnie.
Aha.
Gratuluję.
O, dziękuję.
Przywołałam.
Druga runda, proszę Państwa. Krzysiu, zrób jakiś fajny wjazd, że runda druga albo nie wiem, cokolwiek. <clears throat> I będą to przedmioty. Dobra, to dajmy to.
Szota do brody. No nie wiem, no ja nie używam, kurwa, bo ja mam piękną, kurwa, zero zarostu, ponieważ golę zawsze, bo wyglądam zarostem jak zjeb.
Mam dwie możliwości, co to może być. Daj to.
To jest jak
Ona, szota do dupy.
czotka.
Tak, chyba masz rację.
Zdecydowanie.
Bo wydaje mi się, że ja już to gdzieś widziałam.
Do dupy.
Kuje. Ja myślę, że niektórzy lubią ból, więc napiszę to, co chcę.
Pokaż.
Poproszę o Wasze
Nie no, nie pierdol.
odpowiedzi.
Szczotka do zarostu brody?
A.
Zgadza się.
Jest!
Ej, a pierwsze, co mi przyszło na myśl, że to jest do butów.
Myślałem, że o czymś innym powie.
Do butów, to Ja to jest od Karola?
Szota do jajec, okej.
Tak, to jest od Łukasza, ukradłam.
No, tak mi się wydawało, że...
Chuje.
Okej, to może coś trudniejszego.
Aha.
Pudełko do Pudełko do spinkach do mankietów, kurwa. Kto dopisał, stary? Kononowicz? Pudełko po spinkach. Pudełko po spinkach do mankietów.
Bo na przykład tutaj musicie powiedzieć, od czego jest to pudełko.
Od czego? No to easy.
Co tam w środku mogło być?
Penes. <laughs> To jest kurwa pudełko po
Poproszę.
Spinki do garnituru?
penes.
No zgadza się.
Ej, spinki, dobrze.
Pudełko po penes. <laughs>
O, siema.
Chcesz też wziąć udział w jednej rundzie?
Nie, tylko się patrzę, czy w kamerze widać to, jak latałem z gołym chujem, kurwa tam.
O kurwa. Co? Jezus, mam nadzieję, że nie.
Krzysiu, proszę cię. Serio.
Krzysiu, proszę.
Ja tak siedzę na golasy, jeszcze drapię się po dupie, wącham, tak się patrzę i tam kamera na mnie skierowana i sobie...
Ja pierdolę, mam nadzieję, że nie było widać, nie?
Ja pierdolę.
Dziwiłam się, że on tu przyszedł taki zaspany, jakiś umyty.
No.
Nie.
Teraz jest trudne, moi drodzy, tak.
Trudne? Uuu.
Musicie opisać, co to jest, albo od jakiej części czegoś jest.
Usztywniasz do kołnierza, ja pierdolę! Co to za pytania, kurwa? Jak garnitur może 5 razy w życiu założyłem. Znaczy te koszule, kurwa jebane, to chyba to są pytania dla klubowiczów, co chodzą w tych koszulach białych, kurwa, do klubów, nie? Do Frania to jest pytanie, nie do mnie.
Co?
Co to jest? O kurczę, ja chyba wiem.
Ej, to wygląda jak taka zakładka, co się daje do jakichś książek.
To nie jest zakładka.
Wiesz, co to jest?
Ja wiem, co to jest.
Jak ja bym to wyrzuciła? Ja bym pomyślała, że to jakiś papierek do...
No właśnie, miałam to już jedno przygotowane i chyba ktoś mi to wyrzucił i musiałam drugie załatwiać.
Ja pierdolę. Usztywniasz do chuja. <laughs> Ja pierdolę.
Ej, ja też, ja nie mam pojęcia, szczerze.
No. To pokaż, Hania, co masz.
Dobra. Usztywniacz do kołnierza.
Sketch night.
Dokładnie tak.
O nie!
W koszulach się wsadza po dwóch stronach coś takiego i to przez
Tak.
Kto to robi? Nikt
A ja
to stoi żołnierzyk.
tego nie robi, nie?
pomyślałam, że to wygląda jak jakiś usztywniacz do rękawów, ale potem
Tak, M jak MJK, widziałem story i odpowiedziałem Oliwce Brazil, wejdź na mój kanał Young Multi Live na YouTubie i tam jest odpowiedź.
Siema, widziałeś story Oliwki Brazil? XD.
i chciałam to zapisać.
Ej, nie.
Teraz trochę lightowsze, albo i nie. Tutaj ciekawa sprawa, ponieważ musicie opisać dokładną
Co? Dokładną nazwę tak. Zabawka, samochodzik.
nazwę tego, co tutaj jest. Macie jedną podpowiedź na nim, albo nawet dwie, a nazwa tego samochodu jest trzyczłonowa.
Samochodzik.
Dobra, ja nie mam pojęcia, kompletnie nie znam się.
To jest łatwiejsze niż wam się wydaje.
Ja mam, ale ja nie wiem, czy dobrze.
Bardzo dobrze znacie to auto.
Ej, nie, boję się, że teraz dam taką gafę.
Marta ma dobrze. Czekaj, 6, 1, to Camaro.
Ja tak myślałam, że właśnie Camaro.
Chevrolet, kurwa, przez W. <laughs> Chevrolet. Chevrolet, kurwa. Szefuncio rolet składanych, kurwa. Szef zaciągania rolet, kurwa, za okna. Szef rolet, kurwa. Szukamy, szukamy. Słuchajcie, praca szuka człowieka. <laughs> Jaki zawód? Chevrolet. Ja <laughs> pierdolę. Ale mam dzisiaj jakąś fazę, nie?
Dobrze. Tak. Czyli dwa
Pierdolniętą.
O!
punkty. Kinga niestety zabrakło ci po prostu słowa Camaro.
Chevrolet.
Szczerze, właśnie tak myślałam, jak tak powiedziałeś, że znamy to auto.
Co to kurwa jest? K-Cup Puller. Ja nie wiem, co to są za pytania do mężczyzn, kurwa. Nie wiem, może 5% mężczyzn to używa. Co to kurwa jest? Do klawiszy? Ja pierdolę, ja nigdy kurwa, nigdy klawiszy nie wyjmowałem. Ja biorę klawiaturę i po prostu wyłamuję kurwa przyciski. Nigdy nie czyściłem klawiatury, stary. Wyjebane mam w to. Wiecie czemu? Bo jak moja się ubrudzi, to kupuję nową.
Do wyjmowania kleszczy?
Do wyjmowania kleszczy.
Mi się to skojarzyło właśnie z jakimiś włosami w nosie, ale jednak chyba nie.
Kripa, dziękuję za 2 miesiące.
Ja chyba wiem.
Nie sprawdzając, co to jest, ja wiedziałam, co to jest.
Nie mam bladego pojęcia.
Dobra, chciałeś napisać jajks, debilu, napisać jeks.
Wydaje mi się, że jest to
Weź już kurwa, utkaj ryj, Matielu. Jeks, kurwa, jeks.
trudne.
O, ale to jest czyli to jest góra, czyli to się gdzieś...
Halo Wika, dzięki za Prima. Jeks.
No, ja zostawiam puste.
To nie jest do wyciągania kleszczy, jak to.
Nie napisałam wcale tego.
Granata?
Do granata. Kononowicz, kurwa, do otwierania smoków w domu.
Ja napisałam to samo! Zawleczka od granatu! Ej, a ja napisałam uchwyt
Zawleczka do granata, kurwa. Dziewczyny, macie 5 minut, zanim granat wypierdoli.
coś do roweru.
Nie.
30 sekund.
Wszyscy mają źle, ale dam wam może podpowiedź, zmaczcie sobie. Dlaczego wiedziałam ja, co to jest? Ponieważ jest to związane z komputerami, gamingiem i tak dalej.
A, czyli dla facetów tylko. No tak.
Coś więcej powiem. Prawdopodobnie każda osoba z was ma to u siebie w domu.
100% mężczyzn używa granaty.
Ja mam takie
I przy
coś w domu?
Czy jak możecie wiedzieć, co to jest?
komputerze to ma. Ponieważ wiem mniej więcej, jaki macie sprzęt komputerowy, to wiem, że prawdopodobnie na pewno macie to.
Każdy mężczyzna ma granat w domu.
Ja mam laptopa, który nawet nie ma wejścia USB. Nie no, ma.
Dobra, druga podpowiedź.
Bro.
Chodzi o sprzęt z SPC. Wiem, że sprzęt SPC ma coś takiego. Proszę pokazać odpowiedzi.
Do trzymania kabli?
Ja coś
Coś do klawiatury. Nie! Kurwa! Na której minucie byłem? Da się kliknąć Ctrl Z? Kurwa!
Do kabli, żeby się nie
też tak myślałam.
Dobra, tu jest źle, tu jest źle. Tamta, nie zaliczam tego, ale macie podpowiedź, że to jest związane z klawiaturą.
Ostatnia szansa. Czyli coś do klawiatury, tak?
Wiem!
Proszę pokazać. Tutaj dobrze, to jest do wyjmowania klawiszy z klawiatury.
Do wyjmowania chuja.
Czyli ja też dobrze.
To podważa po prostu klawisz i nie musisz jakby, wiesz,
Ja. Przepraszam. Uchwyt do trzymania pyty. Nieźle.
Tam od razu, że coś się wyciąga.
Ale bu.
Dlaczego macie? Ponieważ klawiatury SPC Gear chyba wszystkie. Jak chcecie kupić, to oczywiście zapraszam.
Co to kurwa za reklama?
Odwróćcie sobie.
Ej, muszę to sprawdzić.
Haniusia, moja kochana.
Tak, ja wygrałam? Ale super, dziękuję.
Wygrałaś.
<laughs>
Ale Mati chyba też był najgorszy u ciebie w odcinku, to się dopełniamy.
Losowanko i do mnie. Ostatnia runda to jest i tutaj chyba już nie będzie punktacji, tylko będą takie pytanka.
Pytania od facetów. Dobra, może w końcu coś...
Czy wkładanie tampona boli i dlaczego większość kobiet ich używa? Chyba że ktoś na przykład nie
Bo krwawić... No bo się nie wiem, kurwa.
lubi używać tamponów, a
Bo nie wycieka na zewnątrz może, nie wiem, kurwa, nie wiem. I nie nosisz...
Ja na przykład właśnie
No nie wiem, kurwa.
nie używasz.
Chyba nie boli, nie?
nie używam, w sensie używam rzadko.
No.
Nie wiem, jakoś tak nie mogę się przełamać w dalszym ciągu.
Ja nie mogę żyć bez tamponów.
Prod by Panini, dziękuję za 3 miesiące.
Wydaje mi się, że co do Bolesności.
Wygodniejsze są, A, rozumiem.
No to jest wszystko kwestia wprawy i tego, czy nie jest bardzo sucho, bo na przykład jak w pierwszych dniach okresu w ogóle wkładanie tampona nie boli, na przykład jak już jest ostatni dzień okresu, gdzie jest mało tej krwi, to już ma się czasami takie o wejdź!
To tak, to prawda. Bo tam też było takie pytanie, czy my to czujemy w trakcie chodzenia i tego się nie czuje, moi drodzy, w ogóle.
Nie, to jakby wsadzasz i zapominasz. <laughs> Na przykład nie macie na zmianę i musicie iść siku, to potem macie takie, że takie napęczniałe i takie, że trzeba już po prostu wywalić to.
O, ja jeszcze...
Ej, i dla was, kurwa, to, że faceci czasem nie podcierają chuja, tylko strzepują, jest obrzydliwe? No nieźle.
Tak, ja jeszcze wiem, kiedy się go czuję, jak chcę się zrobić kupę i się
Ja pierdolę.
nie może, bo on przeszkadza.
Też nie każda babka może mieć tampony, bo na przykład może mieć blisko tą błonę dziewiczą, jeżeli jest dziewicą i wtedy no tak ciężko się, nie?
Historia z moim pierwszym wkładaniem tampona była
Moim pierwszym wkładaniem.
taka, że ja siedziałam w łazience na koloniach 14 lat i moja przyjaciółka za drzwiami mi mówi: teraz noga na
Dzięki kolem za Prima.
Ej, najgorszy sposób!
ubikację i dawaj, dawaj, dasz radę.
Najgorszy, ja tylko na siedząco umiem.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz użyłam tampona, no to byłam wtedy u mojego chłopaka i dostałam okresu, a jego mama miała tylko tampony. I ja byłam taka, i on z kolei ze mną siedział i ja mówię, Boże, jak ja mam to zrobić?
O Jezu.
A on no, siedział i mi pomagał, no.
Nie, mój pierwszy tampon bolał fest, ale się przyzwyczaiłam.
W sumie żeśmy się rozgadało o tym tamponie.
Ciekawe.
Czy zdarza się tak, że piersi są różnej wielkości?
Nie, no nie, kurwa. <laughs> Nie zdarzę. Kto zadawał te pytania, kurwa? Mini Majk?
Tak.
Tak.
Oczywiście.
Przy okresie.
Przed okresem są zawaliste.
No.
Jakby bez okresu też chyba każdy praktycznie ma inną wielkość.
Tak, normalnie. No ja normalnie mam tego cycka trochę większego i
To zawsze jest tak,
A, że
drugiego, no.
tak.
dwóch piersi inne.
No.
Ja mam na przykład, kurwa, jedną rękę dłuższą od drugiej, no i co mam, kurwa, poradzić?
Jak patrzę na siebie w lustrze, to jakby to widzę, ale nie jest to jakaś taka wielka.
Ale to często jest tak, że tylko my to widzimy.
No tak, ale to jest bardzo normalne i wydaje mi się, że 80% dziewczyn chyba ma tak, że jedna jest większa, a w trakcie okresu to już
I trzecią nogę. <laughs> Ja pierdolę, nie wytrzymam dzisiaj, nie.
No.
Dzisiaj jest jakiś sus stream.
a przed ciążą to już w ogóle, jak ja mam niektóre koleżanki, to z takich jak ja nagle mają takie wielkie i im zostały, więc jest dla nas szansa.
Dla małych cycków.
Ale też przy braniu tabletek antykoncepcyjnych często właśnie się powiększają
Rosną.
Nie urosły.
kobietom.
Ja właśnie miałam tak, że urosły, przestałam brać i od razu myślałam, że jeszcze trochę zostaną, ale nie.
Tak, tak jest.
Czy istnieje przyjaźń damsko-męska?
To jest...
No właśnie, tu jest problem.
Mam
Nie wiem.
takiego dobrego kolegę.
Chyba, nie no, na pewno są jakieś wyjątki, kurwa, nie? Chyba.
Trochę nam się kontakt urwał, ale kiedyś bardzo się przyjaźniliśmy i jakby nigdy nie
Przecież widziałem jakiegoś takiego TikToka, że istnieje przyjaźń damsko-męska tylko wtedy, jak dziewczyna cię uważa za brzydkiego. Sadek.
czułam do niego nic więcej i wiem, że on do mnie też na pewno nie. Aktualnie no raczej nie nazwałabym tego przyjaźnią, ale kiedyś byłam pewna jakby, że się przyjaźnimy, nie?
Było. I nie było żadnych znaków z jego strony, że
Nie,
A
coś jednak?
żadnych, totalnie nie.
spędzaliście ze sobą dużo czasu, tak? Tak?
Cały czas, nie wiem, nocowałam u niego albo coś takiego i jakby nigdy nie było nic dziwnego.
To ja na przykład mam coś
<laughs>
Nie, nigdy nie było.
Takiego, że no też miałam, znaczy kilku to może nie, ale tak z dwóch takich przyjaciół. Też z jednym nic totalnie, a z drugim no już miałam taką sytuację, że gdzieś tam później mi się dopiero przyznał, że na
Dzięki, Tymek, za 5 zł.
Że jednak coś więcej.
początku coś tam było więcej, ale później no zrozumiał, że jednak ja chcę tylko przyjaźń, więc później już było powiedzmy normalnie.
Dudniol, dzięki za 4 miesiące.
Do pewnego momentu tak może być, ale jak spędzasz z kimś tak dużo czasu, jakby z płcią przeciwną jeszcze bardzo lubisz tą osobę i tak dalej, no to może być ciężko to utrzymać.
Mi się wydaje, że to zależy też od preferencji, no bo na przykład ja z tym moim kolegą, to ja wiem, że ja totalnie nie byłam w jego typie i on też w moim typie nie był, więc no wydaje mi się, że to też dużo od tego zależy.
Multi wiesz co robi ruda robi ból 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 ból.
No ja przyznam, że chciałam odpowiedzieć, że oczywiście, że jest przyjaźń damsko-męska i potem sobie przypomniałam wszystkie moje przyjaźnie damsko-męskie, które się nie skończyły przyjaźnią, więc chciałabym, żeby odpowiedź była tak, ale dla mnie jest to mega ciężkie.
A czym?
Wiem, że mam kilka takich osób, ale nie są to moi najbliżsi przyjaciele.
Właśnie bardziej tacy kumple, koledzy, no niż taki stricte przyjaciel, tak mi się wydaje przynajmniej.
To bardziej tacy koledzy.
No.
A ja na przykład uważam, że właśnie chyba nie ma, chociaż byłam pewna zawsze, że jest, bo jak sobie tak właśnie wrócę do moich wspomnień, to większość moich przyjaciół po czasie chciało coś więcej zawsze ode mnie, za każdym razem, więc dużo tych przyjaźni się skończyło, ale jest na przykład Artur, z którym zawsze byłam na etapie przyjaźni.
Tylu, dzięki za 2 miesiące. Shadow of Hope, dzięki za 3 miesiące.
W pewnym momencie ja byłam wolna, on był wolny i trochę nas do siebie tak zbliżyło, ale zanim się coś wydarzyło, stwierdziliśmy, że wolimy zostać na etapie przyjaźni i do tej pory się przyjaźnimy.
O, więc...
O, fajnie. Trzeba rozsądnie do tego podejść.
Właśnie, ale jednak było w
No na pewno są jakieś
Coś jednak, no.
trakcie.
Że jak jest możliwość, to mózg nagle wysyła sygnał ej, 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 bierz go.
wyjątki, no.
No.
<laughs>
Podsumowując, tak.
Że bardziej kumpleń, ale przyjaciele
Większość się kończy właśnie, że jakaś strona tam. Teraz mam już trzy, no to które chcesz, Marta?
Środkowy.
W jakich dziwnych miejscach rosną wam włosy?
No gdzie?
wszędzie.
Wszędzie.
No wszędzie.
No to już masz takie włoski, mikrowłoski.
No ale takie dziwne, co może być dla mężczyzn takie dziwne, no to jest...
Na palcach u stopy.
To tak.
Moje dziwne miejsce to tutaj. Mam taki meszek.
No a na sutkach na przykład?
O, na sutkach!
Też, no.
No. Bo mi się zdarza niekiedy taki wielki na przykład czarny włos jeden, naprawdę!
Dookoła sutka.
A rośnie wam monobrew? Bo mi tak.
Nie.
Mi tak, normalnie mi rośnie.
Mi też. Ja naturalnie mam, tylko że mam już jakby wyregulowane brwi, nie? A na plecach na przykład? Bo ja też mam troszeczkę na plecach.
Ja nie widzę swoich pleców.
A ja nie wiem, szczerze, ja nie mam pojęcia.
Ja też, nie wiem, ja...
Coś na plecach, bardziej tutaj na dole troszeczkę.
A no to tutaj to tak, ale to też jest taki bardziej meszek.
Taki meszek, no.
Tak, chodzi o taki właśnie ten meszek.
A golicie sobie twarz?
Nie no.
Kurwa, do dupy se wkłada rękę. Ogarnij się, Hania.
No tutaj, ja tutaj tak.
Ja tym takim...
Ja tymi
Nie na wizji.
Wąsik tak.
plastrami.
Tym metalowym,
Tym.
Nie drap się po dupie.
no.
Jak często to robisz?
Jak mi się przypomni.
Jak ci się przypomniało.
<laughs>
Ale to jest fajne, bo na przykład dużo dziewczyn się zastanawia, że wiecie, ogolą i na przykład tak, a to totalnie tak w ogóle nie jest.
I że wyrosną mi. Nie.
A golicie na przykład włosy na rękach?
Tak.
Ja też.
Ja muszę, bo ja mam czarne, mi się czarne rosną.
Ja też właśnie, ja nie lubię bardzo, no.
No bo my jesteśmy szatynki, przepraszam, nie brunetki, szatynki. No więc tu się okazuje, że jednak dziewczyny nie takie gładkie, jak się wydaje. No i jeszcze na pępku niekiedy.
Nienawidzę golenia w ogóle.
No tak to...
Powąchała? Niemożliwe, że powąchała.
Nie, kiedy kurwa powąchała? Niemożliwe.
Bo na przykład dużo dziewczyn się zastanawia, że wiecie, ogolą i na przykład... Tak, a to totalnie tak w ogóle nie jest.
Niemożliwe, kurwa.
Ale golicie na przykład włosy na rękach?
Tak.
Ja też.
Ja muszę, bo ja mam czarne, mi czarne rosną.
Ja też właśnie, ja nie lubię bardzo, no.
No bo my jesteśmy szatynki, przepraszam, nie brunetki, szatynki. No więc tu się okazuje, że jednak dziewczyny...
Jeszcze?
Dużo dziewczyn się... Ja jest taki...
No ja tutaj tak.
Ja tym takim...
Ja tymi
Wąsik tak.
Za
plastrami.
Tym metalowym.
tym.
Że tu?
No.
Jak często to robisz?
Jak mi się przypomni.
Ale to jest fajne, bo na przykład dużo dziewczyn...
Wcześniej? Nie no, powąchała, no, ja pierdolę.
Jak często to robisz?
Tak.
Za tym.
Ja
Plastrami.
Ale to jest fajne.
pierdolę, powąchała paluchy, nie?
W ogóle nie jest.
O kurwa, pamiętacie taki filmik? Pamiętacie taki, kurwa, co ja gadam? Pamiętacie taki filmik? Gościu, coś tam, gościu zapina babę na wieży. Pamiętacie coś takiego? I tam, powąchał paluchy. <laughs> Ja pierdolę, nie?
Ale golicie na przykład włosy na rękach?
Przepraszam, nie brunetki, szatynki. No więc tu się okazuje, że jednak dziewczyny nie takie gładkie, jak się wydaje.
No.
No i jeszcze na pępku niekiedy.
Nienawidzę golenia w ogóle.
No tak tutaj, tak no.
Na pępku też mniej rośnie.
A kto teraz?
Hania.
A.
Tamte.
Czy uważacie niedostępnych facetów za atrakcyjniejszych? Bo ja na przykład nie lubię niedostępnych facetów. Mi się nie chce latać za chłopem.
Aha, łatwe kurwy.
Ja powiem ci, że ja kiedyś miałam tak, że bardziej właśnie mnie ciągnęło do takich niedostępnych, no bo wiadomo, ja...
Się musisz postarać, tak?
Że zawsze chcesz coś, czego nie możesz mieć.
Tak, tak. Tak, zawsze tak jest.
W sensie łatwe kurwy, że faceci, a nie, że one, kurwa.
Jakoś już tak
Jakby już chill, nie o to chodziło.
z czasem wydaje mi się, że stwierdziłam, że to jest totalnie gra nie warta świeczki po prostu i mi się nie chce jakby tracić czasu.
Bo niektórzy mam wrażenie, że zrozumieli inaczej.
Ta niedostępność przyciąga, ale ja ostatecznie kończę tak, że ten debil naprawdę mnie nie zauważa, jakby nie wie, co stracił i odpuszczam po prostu, bo już się
Nieporozumienie.
Ale wiesz...
denerwuję.
Odpowiedź to nie, nie będziemy się o was starać.
No.
Według mnie też nie.
Aha.
I jak widać, że komuś zależy, dla mnie to jest mega ważne właśnie, żeby widać, że komuś serio na mnie zależy.
Nieźle.
Ale właśnie też patrząc, jakby facet jest niedostępny i tak jakby nie zwraca na ciebie uwagi, to trzeba sobie wyobrazić, jak ta osoba będzie się w takim razie zachowywać w związku, na którym tak nam zależy.
Tymex, dzięki bardzo.
Ja wolę, jak po prostu ktoś jest szczery i na przykład nawet Bartek bardzo szybko w sumie powiedział, że mega mu się podobam, że chyba się we mnie zakochuje.
Love story.
I ja na początku miałam takie, chyba nie powinno się tak szybko mówić, ale jednocześnie mi się to spodobało, że on to powiedział, że był szczery. Ja też coś do niego czułam już wtedy i to jakby nabrało tempa i najważniejsza jest ta szczerość po prostu, żeby mówić o swoich uczuciach, bo ukrywanie ich jest bardzo
No.
Siema multi, o co chodzi z
dziecinne.
Piękne. Piękne zakończenie tego.
Oliwka Brazil, bo niby bait, ale wszyscy o tym pierdola UD.
I ostatnie pytanie, które jest takie dosyć śmieszne i jeszcze na przykład stópek.
O nie, co?
Czy przeszkadzają wam fetysze na przykład stópek?
Czym mają nam przeszkadzać?
Poznajecie jakiegoś chłopaka i on mówi, że ma fetysz stópek i czy możecie mu na przykład wysłać jakieś zdjęcia stópek czy coś takiego? Czy dotyka was po stopach, czy was to odrzuca?
Wydaje mi się, że w ogóle jak ktoś się tak szybko uzewnętrznia na temat swoich fetyszy, to jest red flag, ale jeżeli jakby jak już byśmy się poznali, jakby dochodziłoby już do takich sfer, gdzie rzeczywiście te fetysze jakby wychodzą, no to fajnie jest o tym rozmawiać, bo może to się też drugiej osobie podobać.
Seks!
Ja w sumie nigdy nie miałam styczności, że...
Ale ja dokładnie jestem tego samego zdania, że jakby od razu to jest takie aż no, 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 ale jakby się kiedyś okazało, że na przykład Łukasz lubi stópki, no to już trudno, nie?
Testak macie na jedno oko, widzicie lepiej niż na drugie?
To już trudno, nie? Już kurwa trudno, no.
No to co?
Nie miałabym problemu, żeby ktoś dotknął mojej stópki, aczkolwiek nie mam takich sytuacji. <laughs>
Mi nie przeszkadzają w ogóle stopy, jakby mam neutralny stosunek do stóp.
Mi przeszkadzają.
Ale wolę nie chodzić na przykład na bosaka, nie lubię.
Ja też, ja nienawidzę, jak ktoś chodzi na bosaka, to mnie to strasznie odrzuca.
O!
Ja nie
Ona wie chyba, o co chodzi. Gdzie jest Faustyna, co im ciągle w tym domu genzie chodzi, kurwa, w stopach, kurwa, bez skarpet.
daję rady.
I
Ej, w domu genzie po prostu wszyscy chodzą na boso, ja nie dam rady.
Słyszałam właśnie.
Ja zawsze muszę mieć skarpetę i kapcie.
To było wszystko, moje drogie, ale chyba się nie obrazicie, jak dam po prostu Marcie tą.
To będzie bardzo sprawiedliwe.
Ja pierdolę, dom stópkarzy, nie?
Dziękuję, dziękuję.
Przetrwałyście, a Wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie.
Jesus.
Wpadajcie na Instagramy moich super gości.
No nie wiem, no normalnie łażą mnie.
Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę. No i ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.
Ja nie kocham stóp, serio.
Pa, pa!
A kto to ta po lewej? Ona też jest chyba z tego genzie, tak?
Ale fajnie.
A, to jakaś reklama, nieważne.